Witajcie! W tym filmie zaprezentuję rozbiórkę zasilacza od komputera oraz pogadankę na temat, co można z niego zrobić. Na początek zakładam takie oto rękawice BHP materiałowe oraz takie oto przezroczyste okulary ochronne. Lutownica się już rozgrzała. Zaczynam rozwałkę. Najpierw zacznę od odlutowania tutaj po stronie pierwotnej, gdzie są mniejsze punkty. To, co trzymam, jest to dławik korekcji współczynnika mocy, czyli taka cewka, a do tego służy do zmniejszania ilości harmonicznych, ponieważ prostownik jest elementem nieliniowym, a więc pobiera odkształcony prąd z sieci energetycznej i właśnie dlatego jest przeznaczony ten element w tym zasilaczu. Są cztery przewody. Muszę roztopić cynę. To może być problem, bo lutownicę całkiem niedawno włączyłem i musi się jeszcze dobrze dogrzać. A może tu jeszcze być lut typu ROHS, czyli o wyższej temperaturze topnienia. Ale rozbieram już podobny sprzęt i wiem, że lutownica sobie radzi. To jest taki oto element. Prawdopodobnie zasilacz został rozebrany przez elektronika, ponieważ nie wyciął on właśnie tego, a wyciął tutaj w tym miejscu transformator. Teraz pora na przełącznik napięcia sieci. Coś twardy trochę ten pacjent. Pacjenta dostałem od znajomego, który sprzątał tam złom elektroniczny. Teraz pora na demontaż radiatorów. Potrzebny jest śrubokręt krzyżakowy, czyli coś takiego. Odkręcam tutaj takie śrubki.
Może być problem, ponieważ one często są ukryte i czasami nie da się do nich łatwo dostać. Będzie mały problem. Śrubeczki już odkręcone. Tu są w sumie na tym większym radiatorku są bodajże 4 elementy półprzewodnikowe. Teraz trzeba by było się dostać do tamtych dwóch większych, czyli najprawdopodobniej trzeba będzie rozebrać część strony wtórnej, aby się tam dostać. Może zacznę od zdemontowania tego stabilizatora napięcia, co tutaj jest. Tak, stabilizatory napięcia ujemnego mogą się przydać, jeśli buduje się zasilacz symetryczny, na przykład do zasilania mierników panelowych na układzie scalonym ICL 7107. To jest dość popularny, ale już coraz rzadziej stosowany przez elektroników amatorów układ, ponieważ umożliwia on realizację różnych mierników. Można na nim zrobić amperomierze, woltomierze i inne podobne mierniki. A drugą jego wadą jest to, że niestety zajmuje dość dużo miejsca. Jest on droższy niż te wszystkie nowe mierniki panelowe z Chin, ale one niestety nie mają takiej elastyczności. To już mam wylutowane. Teraz trzeba wylutować kondensator. Teraz trzeba wziąć śrubokręt płaski, podważyć i zdemontować tutaj tą cewkę, a jest to dławik wyjściowy głównej sekcji zasilacza, czyli napięcia 5 V, 12 V i też 3,3 V, ale to zależy od jego konfiguracji. Trzeba porządnie rozgrzać punkty, aby drut dał radę Się wylutować. Teraz z drugiej strony. Ta lutownica ma dość duży grot, dzięki czemu można podgrzać więcej punktów lutowniczych naraz, a to przekłada się na krótszy czas demontażu. Teraz trzeba jeszcze tutaj ciach. To jest właśnie ten element indukcyjny, niech nam ostrość złapie. Jest to niezbędny do pracy zasilacza. Odpowiada on za stabilizację napięcia wyjściowego, ponieważ jest to przetwornica impulsowa przepustowa, a więc napięcie wyjściowe zależy od współczynnika wypełnienia, a dławik właśnie wygładza napięcie wyprostowane przez te oto tutaj znajdujące się diody. Dobra. Teraz należy odlutować radiator. Muszę poszukać tutaj takie nóżki. Radiator nawet wyszedł. Teraz muszę odlutować elementy półprzewodnikowe. I tu znowu posłużę się. O, ciach. I już wolny. Kolejny organ. Może pacjent nie należy do takich zbyt miękkich, ale nie należy też do takich najtwardszych. Tutaj jest jeszcze na tym radiatorku jest taki mały element. Jest to czujnik temperatury, który reguluje prędkością wentylatora chłodzącego. Oczywiście tutaj nie było, bo dostałem go w takim stanie. W zależności od temperatury radiatora, ponieważ najmocniej właśnie grzeją się diody wyjściowe. Teraz sobie odlutuję przewody wyjściowe, o ile mi się nie skończy bateria w kamerze.
Nie będzie to takie łatwe, bo tutaj są pogrupowane i prawdopodobnie będę musiał grzać dłużej, ale sobie to można dosyć w prosty sposób ułatwić. Lutownica ma sporo mocy, więc mam nadzieję, że się powinno dość łatwo odlutować. O, wyszło! Kolejny przewód wylutowany. Teraz przewody tutaj o innym napięciu. Nie jest to takie proste, ponieważ przewody są zgrupowane w takie wiązki i trudno jest je wylutować. Chyba trzeba będzie być może to zrobić w inny sposób, ale teraz dałem kamerę bliżej, a płytkę na mocowań imadle. Należy grot tutaj przy ten o, już jest wylutowany. Śrubokrętem sobie rozdzielę poszczególne wiązki. Dzięki temu łatwiej będzie mi wylutować. Nie potrzeba tak mocno roztapiać cyny, wystarczy lekko podgrzać. Cyna robi się taka miękka i wtedy to też dosyć łatwo schodzi. A jeszcze jedna kwestia związana z serwisem i demontażem takich układów jest taka, że tu są dosyć duże pola masy, które dość skutecznie odprowadzają ciepło i dlatego ważne jest używanie narzędzi o odpowiednio dużej mocy. Zostały dwie ostatnie wiązki.
Coś twarde. Dobra. Przewody uwolniłem. Teraz może za chwilę zdecyduję się na dalszy demontaż. Odkręcam tutaj śrubki. Za chwilę uwolnię tutaj ten radiator i też tu jest tranzystor MOSFET, ponieważ one są najczęściej używane w nowszych typach zasilaczy komputerowych po stronie pierwotnej, czyli po tej stronie wysokonapięciowej. O, tutaj też pewnie nie będzie łatwo. Trzeba byłoby odlutować ten transformator. Trzeba by było. Starszy spotyka się tranzystory bipolarne, które mogą mieć trochę gorsze parametry. Czekaj, jeszcze tylko odlutuję, bo ten transformator. O. Kilka punkcików. Zaraz delikatnie przechylić. Transformator wylutowany. Teraz mogę zająć się odkręceniem śruby od drugiego tranzystora mocy, czy tam układu scalonego, drivera przetwornicy. Tak, tu jest taki driver z lewej strony. Tutaj znajduje się punkt lutowniczy. Teraz z drugiej strony jest.
Zasilacz został częściowo rozebrany. Zostały wylutowane elementy półprzewodnikowe typu diody, tranzystory. Trzeba to uporządkować, sprawdzić. Wylutuję dalsze elementy. Zacznę tutaj od tranzystorów, które wcześniej wspomniałem, tych wysokonapięciowych. Tu jest driver przetwornicy. Też wyszedł gładko. Teraz zmienię mocowanie płytki, aby wylutować tutaj inne elementy. A jeśli chodzi o wykorzystanie, to w niektórych starszego typu zasilaczach można spotkać układ scalony LM339. Jest to poczwórny komparator i na nim zrobiłem taki układ, który za chwilę zaprezentuję. Odwrócę trochę kamerę, aby było lepiej widać. To jest coś takiego. To, co zostało zdemontowane. Wiązka przewodów. Tu jest wtyk wkładany w płytę główną, a to są wtyki wkładane w napędy, czyli to są tak zwane moleksy. To jest płytka drukowana wykonana z laminatu typu CEM. To są dwa wcześniej wspomniane radiatory. To jest dławik. Te dwa mniejsze to są dławiki filtru przeciwzakłóceniowego. Mostek prostowniczy.
Układ sterujący przetwornicy pomocniczej, tranzystor stopnia głównego mocy, układ sterujący poprzednio wspomnianego tranzystora, transformator przetwornicy pomocniczej, dławik wyjściowy, który też wcześniej wspomniałem o nim. Tu są takie elementy wyjściowe, to są diody 30-amperowe, to są transoptory, wcześniej wymieniony stabilizator napięcia. To jest tranzystor MOSFET na wyjściu, a tu jest jeszcze chyba też jakiś element półprzewodnikowy, ale to chyba będzie dioda na drugiej linii, bo te są od linii pierwszej 5-woltowej, a ta jest od 12-woltowej. A to jest dioda wyjściowa przetwornicy pomocniczej, przełącznik sieciowy. To tyle, jeśli chodzi o ten krótki filmik. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapki w górę, komentarze mile widziane.